Dzień dobry, Anna Drukała, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Ścieżka bosych stóp, konstrukcje z dzwonkami i kołatkami, szumiące trawy i kwiaty, czy skrzynie z roślinami charakterystycznymi dla kuchni, medycyny i obrzędowości ludowej. To wszystko czeka na mieszkańców i turystów w ogrodzie sensorycznym na terenie Miasteczka Galicyjskiego w Nowym Sączu, Instytucji Kultury Samorządu Województwa Małopolskiego.
Jest to koncepcja, która ma bawić, a zarazem edukować. I na odwrót, to jest, można powiedzieć, pewien rodzaj wpłynięcia na tych najmłodszych naszych odwiedzających, tak aby to postrzeganie tego, co robimy w skansenie, czyli zabezpieczamy dziedzictwo kulturowe, było jak najbardziej blisko tych młodych ludzi, którzy dopiero wkraczają na drogę dorosłości.
Ten rok rozpoczął tak naprawdę wzrost nakładów na kulturę i to widać w liczbach bezwzględnych ilość konkursów, wysokość kwot też, alokacji w poszczególnych konkursach, ale też wysokość dofinansowania.
Ogród dostosowany jest w pełni do potrzeb dzieci z niepełnosprawnościami, ale dobrze bawi się w nim każde dziecko za małe na atrakcje w skansenie.
W każdej chwili można przyjść tutaj, rodzice mogą spokojnie sobie usiąść, odpocząć, a dzieci mogą się fajnie bawić.
Do tej pory mieszkańcy musieli przeprawiać się promem, a kierowcy jeździć dookoła. Wreszcie, po dziesięcioleciach czekania, nowy most na Wiśle połączy Borusową z Nowym Korczynem, czyli Małopolskę i Świętokrzyskie na drodze wojewódzkiej 973.
Różnie było z promem, jeździliśmy w różnych warunkach tutaj, czasami nie dało się, było albo za mało wody, albo były tak duże kry, że trzeba było po prostu zrezygnować z przeprawy, trzeba było jechać do Szczucina na most, także na pewno to ułatwi życie tutejszej ludności.
Jesteśmy na budowie, która będzie łączyć dwa województwa, na budowie, która na dzień dzisiejszy jest w dobrym tempie realizowana przez polskich inżynierów i to nas bardzo cieszy.
To jest idealne miejsce na połączenie województw małopolskiego i świętokrzyskiego. Bardzo długo oczekiwana inwestycja i tutaj można mówić o kilkunastu, a może i 10 latach, jeżeli zapytamy naszych dziadków czy pradziadków.
Most kosztować będzie ponad 53 miliony złotych, z czego 27 pochodzi od władz Małopolski. Były pokazy, prezentacje, koncerty, barwne korowody i oczywiście wspólne biesiadowanie. Ale największe emocje budził konkurs dożynkowych wieńców. Święto plonów obchodzono w Ryczowie w gminie Spytkowice.
Wieniec zatytułowaliśmy Od ziarenka do bochenka, ukazując na poszczególnych platformach wieńca faktyczną historię, dawną historię No, powstawania chleba.
Ten rok był szczególnie trudny dla rolników, nie tylko małopolskich, ale i w ogóle rolników polskich i całego tego przemysłu rolnego. Tym bardziej trzeba szczerze podziękować za to wszystko, co nam ziemia dała.
Jest mi niezmiernie miło jako radnemu z tego terenu, z powiatu wadowickiego, że właśnie w tym roku wojewódzkie dożynki odbywają się tutaj, w gminie Spytkowice, w powiecie wadowickim. Jest to niezmierny zaszczyt dla nas, dla mieszkańców tego regionu, że akurat te dożynki są w tym roku tutaj.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień.